Rozmawiamy z Tomaszem Dowgiałło, dyrektorem turnieju Mazury Grand Slam. Tomek, powiedz, jak przebiegały przygotowania do tego turnieju? Było trudniej niż zawsze, bo no, nie ukrywajmy, że z roku na rok trzeba postawić tę poprzeczkę wyżej.
To tak jakby staramy się co roku to robić, żeby faktycznie zaskakiwać czymś nowym, żeby zawsze nawet w tych małych szczegółach, które wiadomo na końcu później jakoś tam budują cały obraz tej imprezy, coś poprawić, coś dodać, coś dołożyć. I tak też było w tym roku. Natomiast mogę powiedzieć, że przygotowania już teraz jak ruszyliśmy, jak to faktycznie zaczęło się już dziać, jak już wiem, że turniej się toczy, to mogę powiedzieć, że te przygotowania przebiegały bardzo spokojnie. Przez to, że wydłużyliśmy je trochę w czasie może i wiele rzeczy było załatwionych trochę wcześniej. Próbowała nam trochę przeszkadzać pogoda, bo niestety ten deszcz nie sprzyjał budowie trybun i baliśmy się, że zdewastujemy całą tutaj plażę w Starych Jabłonkach, ale udało się tego uniknąć, więc można powiedzieć, że te przygotowania naprawdę z roku na rok są coraz spokojniejsze, co myślę wynika z jakiegoś tam doświadczenia tej grupy osób, która tutaj pracuje przy turnieju.
No, oprócz deszczu jakieś problemy się pojawiły podczas organizacji?
Nie, prawdę mówiąc to znaczy oczywiście zawsze są jakieś tam małe rzeczy, prawda, nie wiem, telebim, który ma stanąć, okazał się, że tak powiem, ta rama, która stanęła, okazała się za mała, trzeba było to przebudowywać, rozbierać, zajęło to nam półtorej dnia. Takich trochę rzeczy jest, które zawsze gdzieś tam wychodzą w trakcie, ktoś czegoś tam dokładniej dopilnuje, prawda, i później praca kilkunastu osób gdzieś tam musi być wykonana, żeby to z powrotem naprawić, więc ale naprawdę jak na przygotowania całe, to takich jakby wyjątkowych rzeczy, jakichś takich niespodziewanych nie było za wiele.
No właśnie, dzisiaj mamy już kwalifikacje żeńskie, tylko jedna nasza polska para, a ludzi naprawdę sporo, to cieszy.
No tak, faktycznie, tak jak tutaj, że tak powiem, służba ochronna jakby, która wpuszcza ludzi tutaj na plażę, ma, że tak powiem, za zadanie też szacować te liczby, które wchodzą. Jest tu dzisiaj przewinęło się około 3000 osób, to jak na pierwszy dzień, prawda, to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobrze, dużo lepiej niż w zeszłym roku nawet, także widać, że promocja, którą wykonaliśmy, była chyba odpowiednia.
No właśnie, z roku na rok też ranga turnieju rośnie. No już od 2 lat mamy turniej Grand Slam, no i te najlepsze pary nie omijają Starych Jabłonek.
Tak, no przekonali się do nas Amerykanie, których nam tu cały czas brakowało i faktycznie z tego się bardzo cieszymy, że tak naprawdę już mamy wszystkich. Także no nie brakuje nam już nikogo, no, jak widać wszyscy zawodnicy lubią tu przyjeżdżać, mimo tej odległości z lotnisk, która jest mało komfortowa, niestety nie mamy tutaj jeszcze lotniska na Warmii i Mazurach i dużej trudności logistycznej przy transportowaniu ponad 500 osób z Warszawy tutaj to samochodami osobowymi, bo jednak musi to być komfortowa jazda, Oni często przylatują w bardzo różnych godzinach. To mimo tego problemu transportowego, który tutaj mamy, to bardzo lubią tu przyjeżdżać, czują się tu niemalże jak w domu, cieszą się, że jak już przyjadą, to nigdzie nie muszą jeździć, także podkreślają to bardzo mocno, że ci kibice, którzy tutaj są, są bardzo żywiołowi i fajnie reagujący, oni z siebie dają dlatego też dużo więcej niż na innych turniejach, gdzie nie mają dla kogo grać, także no mamy wszystkich najlepszych, nikt nas nie omija tutaj.
Właśnie, tak naprawdę w domu tutaj grają Polacy, czyli no, między innymi Grzegorz Fijałek, Mariusz Prudel. No marzy chyba się tobie, żeby tutaj zdobyli ten pierwszy historyczny złoty medal.
Ja jestem osobą, która nie chce wywierać presji na Grześka i Mariusza, bo wiem, że to na pewno im nie pomoże. Oni wiedzą, że oczekiwania wobec nich są duże. Ja uważam ten sezon za bardzo udany już w tej chwili, bo i występ na Mistrzostwach Świata, i dwa medale już zdobyte w tym sezonie. To jest tak naprawdę coś, co nam się marzyło od dawna. Oczywiście, dla tej imprezy byłoby czymś wspaniałym, gdyby oni zagrali tego ostatniego dnia. Już nie mówię, że o złoty medal, ale może nawet o brązowy. Natomiast tak czy inaczej będę uważał ten sezon za bardzo udany i cieszę się bardzo, że jesteśmy na piątym miejscu w rankingu Światowej Federacji, co jest ogromnym sukcesem.
Wiesz może coś o przylocie Ricardo Santosa, bo podobno jego partner Pedro Solberg ma jakieś tam problemy z dopingiem. Przyjedzie Ricardo, będzie tutaj w Starych Jabłonkach?
Ricardo będzie na pewno, nie wiem jak z Pedro. Faktycznie słyszałem o tym zamieszaniu i mamy tutaj po raz pierwszy, też to jest jakaś nowość, jeżeli chodzi o poprzednie turnieje, pierwszy raz w Starych Jabłonkach przeprowadzane są testy antydopingowe na wylosowanych parach i być może też to ma wpływ na to, że nie będzie tutaj Pedro, tak? Natomiast nie wiem do końca, nie znam jakby tutaj kulis tych. Wiem, że Ricardo już jest w drodze do Starych Jabłonek z Warszawy, jest w samochodzie, także na pewno tutaj się pojawi.
To jest też ostatni turniej Karoliny Suwały i Katarzyny Urban. Przygotowaliście może coś specjalnego?
Tak, przygotowaliśmy coś specjalnego, a niech pozostanie to niespodzianką.
No właśnie, obserwowałeś, byłeś na Mistrzostwach Świata w Rzymie. Jak porównasz organizacyjnie? Co musicie zrobić jeszcze do tego 2013 roku, żeby to wyglądało tak jak w tym Rzymie, no bo wyglądało naprawdę super.
No tak, musielibyśmy wybudować olbrzymi stadion. Życzyłbym sobie tego i całemu regionowi, żeby taki stadion mieć w regionie. Natomiast no wiadomo, że tego nie jesteśmy w stanie zrobić, jest to trochę inna specyfika turnieju. I tak naprawdę brakuje chyba nam tylko takiego stadionu pięknego. Nasz też będzie tak duży, jak był tam, natomiast no będzie to stadion, który mimo wszystko będzie zbudowany na plaży tutaj w Starych Jabłonkach, bo tu powstała tradycja siatkówki plażowej. Można powiedzieć, że w Polsce tu się ona jakoś tam, że tak powiem, rozwijała i chcemy to, żeby to było tutaj, nigdzie indziej. Natomiast poza tym, jeżeli chodzi o pozostałe aspekty organizacyjne, to pewnie, że wiele rzeczy musimy jeszcze zrobić, bo jednak rangę Mistrzostw Świata wymaga od nas innych systemów, innych przygotowań, trochę innej logistyki całego wydarzenia, bo to jest wydarzenie 4 razy większe, można powiedzieć. Natomiast jeżeli chodzi o nasze doświadczenie i możliwości, to myślę, że moglibyśmy to zrobić i w przyszłym roku, tak. Także o to się absolutnie nie boję. Mamy doświadczenia z wielu krajów, w których byliśmy, gdzie obserwowaliśmy, podpatrywaliśmy krajów lepszych, gorszych. Wiemy już, jak współpracować z Federacją Światową, co też jest bardzo ważne. Także myślę, że tutaj nie powinno być problemu. Największy problem to jest zebrać budżet na imprezy i nad tym tak naprawdę pracujemy już w tej chwili. Dobra, lecę do
Dziękujemy bardzo.